Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojciech Halkiewicz, jestem właścicielem firmy siedem bar. Zajmujemy się zmniejszaniem zużycia energii przy produkcji i poborze sprężonego powietrza. Obiecałem, że powiem coś więcej o oszczędzaniu sprężonego powietrza przy jego poborze w obszarze konsumpcji. Zapewne wielu z Państwa spotkało się z sytuacją, gdzie produkt trzeba osuszyć, wyczyścić czy schłodzić. I pierwszym wyborem często jest sprężone powietrze. Problemem natomiast często jest to, że generuje to hałas, jest to bardzo kosztowne i nie zawsze efektywne. W związku z tym chciałem podpowiedzieć Państwu coś, co może być dla Państwa pomocne. W tych trzech obszarach, o których wspomniałem, to znaczy czyszczeniu, suszeniu i chłodzeniu, tak naprawdę mogą nam towarzyszyć narzędzia, które zostały stworzone. Ich działanie zostało potwierdzone fizycznie, naukowo w praktyce i w tej chwili nie będę Państwu ich demonstrował, tylko krótko o nich powiem, żebyście po prostu o nich wiedzieli. Jeżeli chodzi o czyszczenie, tradycyjną rurkę, która jest sklepana na końcu i dmucha na coś, żeby oczyszczać, no albo rurkę z odwierconymi wzdłuż jej długości małymi otworami, warto zastąpić elementami, które będą rzeczywiście skuteczne. I takimi dedykowanymi narzędziami do czyszczenia są na przykład noże powietrzne. Również jeśli Państwo potrzebujecie wzmocnionego strumienia, czy większej ilości powietrza niż możecie uzyskać na wylocie z rurki, stosujemy różnego typu wzmacniacze przepływu. Mówiłem o nich w jednym z moich pierwszych filmików. Również w czyszczeniu bardzo skutecznie pomagają tak zwane przerywacze ciągu. Jeśli strumień przerywamy, skuteczność oczyszczania przez częste jego przerywanie, przez częste przerywanie tego strumienia wzmacnia jego skuteczność. Do tego są gotowe narzędzia, specjalne dysze, które możemy Państwu zaproponować. Będę je demonstrował po wakacjach, ale w tej chwili wrócę jeszcze na chwilę do dwóch kolejnych obszarów, to znaczy suszenie. W suszeniu znakomicie również sprawdzają się tak zwane noże powietrzne. Ja tylko napomknę krótko, jest to zjawisko, które Państwo znacie z automatycznych myjni samochodowych. Na końcu takiego procesu mycia zwykle jest suszenie i widać wtedy, widzicie Państwo, że tak naprawdę najistotniejsze w tym procesie wcale nie jest uzyskanie wysokiego ciśnienia, tylko dużej prędkości wypływu z tego noża, który suszy samochód. Podobnie jest z suszeniem przy pomocy sprężonego powietrza. Generujemy dzięki tak zwanym nożom powietrznym, wcale nie przy wysokim ciśnieniu, generujemy coś w rodzaju arkusza sprężonego powietrza, który, mówiąc brzydko, goli powierzchnię, z którą się styka. Oszczędza w ten sposób sprężone powietrze, I w ten sposób również obniża poziom hałasu wydobywający się podczas takiego gwałtownego rozprężania. Podczas suszenia również warto stosować wzmacniacze strumienia, o których już kiedyś mówiłem, dlatego że większa wymiana powietrza, większa masa powietrza wymieniana z powierzchnią zaskutkuje szybszym osuszeniem tej powierzchni. Oczywiście, jeżeli powierzchnia jest skomplikowana, wtedy oprócz silnego strumienia, czy też dużej prędkości tego strumienia, warto pomyśleć o tak zwanych przerywaczach ciągu, o których już wspominałem. Za każdym razem, jeśli Państwo macie taką sytuację, nie należy zapominać, żeby te systemy suszenia czy czyszczenia były również nadążne, czyli opierały się o jakiś system fotokomórki, która wykrywa produkt, który Państwo chcecie osuszyć. Także również warto tym sterować. Trzeci proces chłodzenia, który występuje bardzo często i wszędzie, czy to jest chłodzenie detalu, czy to jest chłodzenie zgrzewu, czy to jest chłodzenie jakiegoś obszaru klejonego. Wszędzie chcielibyście Państwo te procesy zapewne przyspieszyć, uczynić bardziej efektywnymi. Do tego znakomicie nadają się właśnie wzmacniacze przepływu różnego typu, czy wzmacniacze strumienia, zwiększające ilość powietrza, czyli tak naprawdę zwiększające ilość masy, która odbierze ciepło od elementu czy obszaru, który Państwo chcecie schłodzić. I inna jeszcze dysza specjalna, która bardzo w tym miejscu pomaga, to są tak zwane rurki wirowe, zwane rurkami Vortex czy rurkami Rankego. Chodzi o rurki, które są w stanie generować bez żadnej bezwładności cieplnej bardzo niską temperaturę, nawet do minus dwudziestu stopni, i mogą ją Państwu udostępniać natychmiast na żądanie w punkt. Mamy mniejszy strumień sprężonego powietrza, ale mamy go o bardzo niskiej temperaturze, który może być bardzo istotny dla Państwa. Także chodzi o efektywność, o poprawę skuteczności procesu, ale również zmniejszenie zużycia energii pobieranej do produkcji sprężonego powietrza, czy też traconej w obszarze konsumpcji, i chodzi także o zmniejszenie poziomu hałasu. Za każdym razem w tych obszarach czyszczenia, suszenia czy chłodzenia mamy dla Państwa takie rozwiązanie. Więcej szczegółów po wakacjach. Pozwalam sobie ogłosić miesiąc przerwy w naszych krótkich filmikach przy śniadaniu o sprężaniu. Również za miesiąc, w drugiej połowie sierpnia, wracam do cyklu webinarów. Życzę Państwu dobrego odpoczynku, naładowania baterii i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Kłaniam się, wszystkiego dobrego.